Cześć, siema moi widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w parku leśnym w Mielcu. Teraz idziemy do takiego labiryntu. Patrzcie, ja wam to pokażę z góry, jak to będzie widać. Tak wygląda tutaj taki mielecki labirynt w parku leśnym. O, tutaj tak. I co, spróbujemy przejść? Normalnie. Co, idziemy tutaj, pamiętajcie, w prawo idziemy zawsze. Później idziemy w lewo. Szybko pamiętajcie, że trzeba iść w prawo, w lewo. Tutaj znowu w lewo. I znowu w prawo. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie to trzeba dojść. Patrzcie, będziecie się kierować tymi wskazówkami. Jeżeli przyjdziecie do Mielca i będziecie widzieć taki labirynt, to sobie wejdziecie i będziecie znać trasę. Tutaj, w prawo, tędy, tędy, tędy. No i już tutaj jesteśmy przy wyjściu. Praktycznie. I tak to tutaj wygląda. Tak przeszliśmy cały park. I teraz wam pokażę z takiej perspektywy, gdzie se stoimy tutaj, na krawędzi. Gdzie jest kawałek, nie? I teraz robimy coś takiego, żeby ten cały labirynt przejść. No po prostu posłużymy się innymi ścieżkami, jakby to powiedzieć. Idziemy po tym. I tak właśnie skakając po tym, przeszliśmy cały labirynt. I jesteśmy przy wyjściu. Czyli w skrócie, jeżeli ktoś chciałby się męczyć, przechodzić po prostu po labiryncie, to niech sobie przechodzi po labiryncie, ale mój sposób jest znacznie prostszy, lepszy, łatwiejszy. Wystarczy po prostu sobie po górze przejść. Żaden problem. Wychylić trochę dalej nogę i sobie idziecie. No i w sumie koniec odcinka. Subskrybujcie, pokazujcie znajomym na Facebooku. I cześć! I zachęcam do oglądnięcia poprzednich filmów, w tym jak pozbyć się kreta, jak zrobić spaghetti lub jak zrobić bardzo smaczną kanapkę. Właśnie te filmy powinniście sobie oglądać. Koniec odcinka i cześć!